Zapraszam na odcinek. Teraz omówimy ten zestaw. Zestaw ten kupiłem za trzydzieści złotych, a z dostawą za czterdzieści dwa. Odpakujmy go. Składa się z trzech paczek i trzech instrukcji. Można zbudować odrzutowiec, helikopter i samolot wyścigowy. Przejdźmy do budowy. Pierwszą możliwością jest helikopter. Helikopter różni się tym, że ma śmigło z góry, zamiast albo śmigła z przodu, albo napędu odrzutowego. Tym jest również podstawka, żeby każdy pojazd mógł latać. Tak wygląda ten helikopter dookoła. Z rzeczy dodatkowych może machać skrzydłem. Jest to bardzo fajna budowla, moim zdaniem osiem na dziesięć. Teraz go rozłożę i przejdę dalej. Drugą możliwością jest odrzutowiec. Ta opcja według mnie wygląda o wiele lepiej niż helikopter. I też o wiele ładniej wygląda na podstawce. Ten model również używa kółka, co pozwala temu odrzutowcowi lądować ładnie. Dodając też tak prosty element jak kawałek ognia, można go naprawdę upiększyć. Moim zdaniem jest dziewięć na dziesięć ten model. Dobra, rozkładamy. Teraz mamy samolot wyścigowy. Ta opcja ma ruchome przednie śmigło i również ma koła od spodu. Szczerze mówiąc, nie podoba mi się ta wersja tak bardzo jak odrzutowiec, więc kiedyś go jakoś edytuję. Dodam jakieś części, zapowiedź, zobaczycie, co się będzie działo. Oceniam tą budowlę jako osiem na dziesięć. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji. Cześć!